Cześć, siemanko, ja jestem Emil, a w tym materiale wideo zaprezentuję Ci wtyczkę, dzięki której zwiększymy bezpieczeństwo naszej strony na WordPressie, a mianowicie dodamy sobie dwuetapowe logowanie do kokpitu, do panelu administracyjnego strony na WordPressie. Jest to kolejny krok, aby po prostu zwiększyć bezpieczeństwo naszej witryny internetowej na WordPressie. Skorzystamy sobie z darmowej wtyczki, która po podaniu loginu oraz hasła przy logowaniu się poprosi również o podanie specjalnego kodu, który sobie oczywiście wygenerujemy. Oprócz wtyczki będziemy potrzebowali również aplikacji jednej, chyba bodajże z 6 na naszego smartfona. Także nie przedłużając, zachęcam Cię jeszcze gorąco do zostawienia subskrypcji na moim kanale, ponieważ kanał się bardzo fajnie rozwija. Także miłego oglądania. Znajdujemy się już w miejscu, w którym możemy zalogować się na nasze konto użytkownika. Mamy tutaj do podania nazwę użytkownika bądź adres e-mail oraz towarzyszące jemu tutaj hasło. Nie mamy żadnych innych zabezpieczeń. Jak widać, no, korzystamy tutaj na roboczej subdomenie z domyślnego admina. Na potrzeby odcinka w zupełności nam to wystarczy, także wciśnijmy przycisk zaloguj się. I jak widać, bezproblemowo zalogowaliśmy się właśnie do kokpitu, do panelu administracyjnego strony na WordPressie. Także cóż, jeżeli nie korzystamy z silnych haseł, no to warto jest skorzystać mimo wszystko z dwuetapowej metody logowania. Także przejdźmy sobie teraz do dodawania nowej wtyczki. Wyświetli nam się repozytorium WordPressa i wpiszmy sobie Two Steps. Naszym oczom ukazuje się parę wtyczek, które również odpowiedzialne są za dwuetapową weryfikację logowania. Na dzień dobry wyświetla nam się tutaj wtyczka WordFence Security, z której kiedyś korzystałem, a obecnie już z niej nie korzystam. Również fajną wtyczką jest Two Factor, aczkolwiek w tym odcinku skupimy się właśnie na tej wtyczce. Niebieska kłódka z taką jaśniejszą tarczą. WP Two Factor Authentication for WordPress. Jest to w sumie jedna z takich najbardziej aktualnych obecnie wtyczek do dwuetapowego logowania się do panelu administracyjnego WordPressa. Mamy zgodną z używaną wersją WordPressa tą wtyczkę. Noty jej również są całkiem fajne, ponieważ jest maksimum tutaj, no i liczba opinii również jest całkiem, całkiem duża. 20 ponad tysięcy aktywnych instalacji skłania nas do tego, żeby po prostu zainstalować tą wtyczkę i z niej korzystać. Także cóż, instalujemy ją sobie i uruchamiamy. Jak widać, naszym oczom pojawił się już tutaj taki obraz, panel, w którym sobie skonfigurujemy tą naszą wtyczkę. Także cóż, nie pozostaje nam nic innego jak wcisnąć przycisk Let's Get Started. I wybieramy sobie w tym momencie metodę weryfikacji tutaj dwuetapowej. Pierwszą opcją są to kody, które pojawiać nam się będą w jakiejś aplikacji. A mianowicie kompletną listę tych aplikacji wspierających właśnie tą wtyczkę mamy tutaj. No i po otworzeniu sobie tej strony tutaj w nowej karcie mamy listę tych aplikacji, które możemy sobie pobrać chociażby na smartfon z Androidem ze sklepu Google Play. My będziemy korzystali z tego Google Authenticator. Ona znajduje się właśnie tutaj, Google Authenticator.
I to jest właśnie ta aplikacja sobie, z której skorzystamy. Także cóż, tą zakładkę sobie możemy zamknąć. I tutaj jeszcze mamy do wyboru, żeby kody, które będą pomagały nam w logowaniu się, były wysyłane na e-mail. Osobiście nie jestem fanem tego rozwiązania, ponieważ wiadomo, e-mail również idzie złamać. I generalnie, żeby jeszcze mieć pewność, że te kody będą dochodziły do naszej skrzynki pocztowej, a nie będą po prostu trafiały gdzieś do spamu, no to rekomendowany jest tutaj darmowy plugin WP Mail SMTP, z którego jeżeli jesteś ze mną na bieżąco, miałem przyjemność również zrobić film odnośnie tego, dlaczego nasze maile nie dochodzą właśnie do skrzynki pocztowej, bądź też trafiają do spamu. Także to sobie odznaczamy. Ja sobie zostawiam ten pierwszy checkbox zaznaczony, no i Continue Setup. Tutaj wybieramy sobie, która grupa użytkowników, bądź też jacy użytkownicy mają być objęci tą dwuetapowym logowaniem się. Także all users, no to po prostu bez względu na wszystko, każdy użytkownik będzie zmuszony do dwuetapowej tutaj weryfikacji. No i możemy sobie wybrać jakiś tutaj specjalnych użytkowników. Może to być po prostu jakiś jeden konkretny użytkownik. Możemy go sobie wybrać i on będzie objęty właśnie tą restrykcją. Bądź możemy też wybrać sobie jakąś konkretną grupę. Tutaj w tym przypadku możemy wymusić, aby grupa administratorów, czyli wszyscy administratorzy znajdujący się na stronie internetowej na WordPressie, byli objęci tą dwuetapową weryfikacją logowania. Także cóż, tak sobie zostawimy. No i wybierzmy Continue Setup. W tym punkcie musimy zdecydować się, ile tak naprawdę czasu dajemy pozostałym użytkownikom na skonfigurowanie sobie tego etapu logowania się. Możemy od razu wymusić na nich tą konfigurację, bądź też dać im jakiś czas do uzyskania tego. Może to być 3 dni i w sumie tak sobie to zostawimy. Także wybieramy All Done i generalnie tą wtyczkę na dzień dobry mamy już skonfigurowaną. Możemy teraz sobie skonfigurować generalnie tą wtyczkę pod nasze konto, aczkolwiek ja póki co zrobię sobie Close Wizard, żeby Ci pokazać, gdzie się co znajduje. Jesteśmy w użytkownikach, akurat znajdujemy się już na profilu tutaj administratora głównego tej strony. I tutaj niżej mamy Two Factor Authentication Settings i mamy Configure no, 2FA. Także sobie klikamy i musimy załączyć sobie aplikację na smartfonie i po prostu zeskanować ten kod QR. Także przechodzimy teraz do aplikacji, do smartfona. Przechodzimy zatem tutaj do sklepu Play i wpisujemy sobie tutaj w tym momencie Google Authenticator.
Ok, jest ta tutaj już propozycja aplikacji. Ja oczywiście mam już ją zainstalowaną, także nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu sobie ją otworzyć. No i tak teraz troszeczkę łopatologicznie, ponieważ muszę nagrywać to drugim telefonem, ponieważ no akurat ta aplikacja jest zablokowana pod względem tutaj nagrywania i robienia screenshotów. Także w tym momencie robimy sobie w ten sposób, że wybieramy sobie ten plusik i wybieramy opcję zeskanuj kod QR. Ok, musimy sobie teraz zeskanować nasz kod QR, który znajduje się właśnie tutaj. Także próbujemy sobie celnąć. No i jak widać, złapało nam. Dodano konto, admin i mamy tutaj już kod 757107. Także cóż, na stronie internetowej wciskamy I'm ready i wpisujemy sobie właśnie ten kod weryfikacyjny, który w tym momencie się właśnie zmienił, czyli będzie to 416 423. Wciskamy przycisk Validate. No jak widać, już sobie skonfigurowaliśmy tą wtyczkę. Także generalnie możemy sobie teraz wygenerować listę jakichś kodów i sobie pobrać ją po prostu do notatnika i na nasz komputer, bądź po prostu zrobić sobie to później. Ja wybieram tą drugą opcję i wtyczkę mamy już, że tak powiem, skonfigurowaną. Wylogujmy się teraz. Ok, mamy ten sam kokpit logowania, wybieramy zaloguj się, no i musimy podać kod autoryzujący. Jak widać, tutaj w aplikacji te kody nam się zmieniają. Obecnie mamy 967659, poczekajmy chwilkę, aż się zmieni, za chwilę to nastąpi. Dobra, mamy 279409, także tak też wpisujemy 279409 i wybieramy login. I jak widać, pomyślnie zalogowaliśmy się właśnie za pomocą tego tutaj kodu autoryzującego. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że oczywiście w jakiś sposób Ci pomogłem. Nie zapomnij zostawić jeszcze subskrypcji na moim kanale. Oczywiście będzie mi bardzo miło, ponieważ kanał się bardzo fajnie rozwija. Nie przedłużając już, do zobaczenia, cześć, no i na razie.